My nie damy się zagłaskać, my nie jesteśmy od głaskania, my jesteśmy od rozwiązywania problemów i od wskazywania ich. Tak naprawdę od wskazywania. I tego będziemy się trzymać. To on bierze pensję, to on ma armię trzydziestu tysięcy pracowników, to oni mają pracować. AgroUnia jest od tego, żeby ich do tej pracy zagoniła. I o tym będziemy rozmawiać na spotkaniu. Od kilku lat jest przez Rosję nałożone embargo na polskie warzywa, owoce, po prostu żywność. Nie ma najmniejszego problemu, żeby na Broniszach kupić ogórki zapakowane w karton, którym, na który jest podpisany drukiem firmowym, że ta żywność pochodzi z Rosji, a etykieta pokazuje, że to są ogórki białoruskie. To jest na Broniszach, kupowane dzisiaj. I powiem jeszcze jedną rzecz. Nie było możliwości, żebyśmy dostali paragon. Idziemy do ministra z oczywistymi problemami i za chwilę już mówimy, to jest nienormalne, że rolnicy nie mogą wywozić obornika choćby dziś, od dwóch dni, od pierwszego listopada. Bo chcemy ministra Kowalczyka zaprosić do sklepu. Pierwszym moim postulatem, pierwszym moim zaproszeniem do rozmowy będzie rozmowa w sklepie, w Biedronce i w Lidlu. Premier Kowalczyk nie przyjął zaproszenia do sklepu. Nie chciał z nami wyjść i nie przyjął tutaj tej formy rozmowy. Niestety. Załatwiliśmy już dwie sprawy na jednym krótkim spotkaniu, którego nie mogliśmy się dopomnieć przez ponad rok, kiedy ministrem był Grzegorz Puda. Tutaj krótka rozmowa pozwoliła nam załatwić dwie sprawy. Rolnicy mogą wywozić obornik na pole spokojnie dzisiaj, jutro do końca listopada. Rolnicy są zwolnieni do końca listopada zrobienia tych planów bioasekuracyjnych, które są bardzo ważne. Kilka pomysłów z premierem Kowalczykiem trochę nam się pokrywa. Trochę podpatrzyli, co chcemy i chcą to wprowadzić. Otóż rolnicy, ci, którzy nie mają komu przekazać ziemi, powinni dostawać emeryturę bez konieczności jej zbywania. Zawnioskowaliśmy o to. Widać, że jest tutaj dobra wola. Zawnioskowaliśmy również o to, żeby pieniądze za szkody łowieckie wypłacało państwo, a nie Związek Łowiecki czy inne stowarzyszenia. Nas to nie interesuje, jak państwo ureguluje sobie tą sprawę. Minister Kowalczyk także przyznał rację, że to powinno być rozwiązane, bo dzisiejsze rozwiązania nie są prawidłowe. Oczywiście zgłaszaliśmy wnioski odnośnie znakowania kontroli wwozu produktów żywności do kraju i tutaj niestety skończą się dobre słowa. Ministerstwo nie ma pojęcia, w jaki sposób to zrobić. Ministerstwo nie ma pojęcia, jak kontrolować żywność, jak tą żywność znakować. Ministerstwo nie ma pojęcia, jak pobudzić drobną produkcję, jak uratować małe gospodarstwa. Ministerstwo nie ma pojęcia, w jaki sposób uratować dzisiaj gospodarstwa, które stanowią, które są gospodarstwami zarodowymi trzody chlewnej. Ministerstwo nie ma pojęcia, w jaki sposób wprowadzić do sklepów polskie produkty w większej ilości. Ministerstwo rolnictwa i niestety tutaj premier Kowalczyk nie wie, jak pobudzić Drobną przedsiębiorczość na wsi, drobne przetwórstwo na wsi, bo przetwórstwo to jest przedsiębiorczość. I tutaj niestety, ale z naszej strony będą padały gromy, będziemy rozliczać, będziemy jasno patrzeć, będziemy wymagać i na koniec mam też jasną deklarację. AgroUnia odbije wieś PiSowi i będzie potrafiła to dobrze zrobić. AgroUnia to zrobi i wie, jak uratować polską produkcję żywności. AgroUnia wie, jak zrobić, żeby produkcja żywności w Polsce się opłacała, a ludzie płacili normalne, przystępne ceny za żywność, a nie płacili za to, tak jak teraz, większą część pensji, bo to jest skandaliczna sytuacja. Wiemy, jakie zmiany wprowadzić, nie tylko dzisiaj w tym wszystkim, ale i także w Zielonym Ładzie, który niestety przejdzie przez Polskę jak walec i przewróci produkcję żywności w naszym kraju, do góry nogami postawi ją na głowie. Za to, za tą niekonsekwencję urzędników i polityków zapłacą wszyscy konsumenci, ale możecie się cieszyć. Jest AgroUnia i AgroUnia będzie stała na straży tego, żeby tak się nie stało. Będziemy patrzeć na ręce PiSowi, będziemy ich po tych rękach walić, tak jak naszych ojców po rękach, po palcach walili nauczyciele linijkami, tak my będziemy ich po prostu boksować, rozliczać i się nie poddamy. Dwie załatwione sprawy to jest bardzo mało i załatwimy ich y, dużo więcej. Cieszymy się z powodu tego spotkania. Czekamy na kolejne, które odbędzie się pewnie za trzy cztery tygodnie. Teraz dajemy sobie czas na rozwiązanie tych rzeczy. Ja ubolewam. Ja ubolewam, że dzisiaj nie udało nam się pójść do sklepu, bo to jest bardzo ważne.